W dzisiejszym odcinku poznacie nas trochę lepiej, będziemy odpowiadali na pytania, które będą spicy, więc oglądajcie do końca i dowiedzcie się paru smaczków, takich jak...
Kto założyłby OnlyFans? Kto ogląda najwięcej filmów erotycznych?
Ja właśnie tych ludzkich nie lubię jak coś.
Z kim z bractwa znasz się najdłużej?
Tylko jedną osobę mogę wybrać?
Mnie można dwie karteczki, dwie są dopuszczalne.
Mózg mnie może zwieść.
Trzy, cztery.
A ty nie znasz Shini najpierw?
Nie.
A jeszcze wcześniej.
Kiedy?
No jak z mikrofonem mi pomagałeś.
A wtedy co do ciebie pisałem na priv.
No,
No to, to było ciężkie.
Ja Shini poznałem cztery lata temu na P G A. Była na domówce, na której organizowałem ją po części. Mam zdjęcie z tobą nawet i się przytulałaś.
Co? To brzmi jak Shini.
To brzmi jak Shini.
Kto najlepiej gotuje?
Wow. Trzy, cztery.
No to wszyscy są chyba zgodni.
Też, też tak miałem dać, ale Stwierdziłem, że Sarko pewnie dużo więcej potraw zna, co?
Też.
Niż ty.
no, Pewnie tak.
Ty swoje...
Ale ci powiem, jak Stazja mi przyniósł jakiegoś kurczaczka w sosie z ryżem, czy jakieś owsiankę taką z jakimiś sosami, owocami, no cudo, cudo.
Stazja ma swoje dopieszczone, te, to co umie, a Sark ma taki dużo większy wachlarz.
No, repertuar ma po
No, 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 no.
Tak, to prawda.
Kto jest największym bałaganiarzem?
Można cztery?
Ja coś tylko wam powiem. Ja bym tu wszystkich dała bez dwóch osób.
I bez ciebie oczywiście.
No tak, mnie tu nie ma. Trzy, cztery.
Dobra, na swoją obronę, na części wspólne staram się rzeczywiście dbać. Ja po prostu przywykłam do życia w bałaganie i mi to nie przeszkadza, ale na wspólnej części staram się, żeby było czysto.
Dlatego ja myję za każdym razem podłogi w salonie i w kuchni. Like.
A że w kuchni tak syfisz, to nie moja wina.
A ja nie syfię.
Ale razem tu wspólnie mieszkacie.
Ale twój pokój to jest, wiesz...
No, to jest, to jest anomalia jest w tym pokoju.
No robią Wspólny stream, watch party u mnie, drink stream u mnie, no dużo rzeczy u mnie jest zrobione.
Prawda. Prawda, prawda, ale nawet po tym, w sensie bez tego, nawet jak nic nie jest wspólnych robione, to i tak jest.
No jest, to jest.
Stazja, dlaczego ja tam jestem?
Dobra, Shini, wiem, że z nami nie mieszkasz, ale jak już jesteś u nas, to a tu płateczki u mnie jesz, no to później muszę posprzątać, a tu coś u mnie pijesz, a to później muszę posprzątać.
No bo- Bo mnie pośpieszają. Idźmy do dalszego pytania.
No.
Kto zostawia najwięcej rzeczy po sobie?
A. Możemy już?
Trzy, cztery.
Zdecydowanie.
Bo ja po prostu zapominam.
Kto najłatwiej się denerwuje?
A dam tu dwójkę.
Trzy, cztery.
No nie możesz trzech dać, dwa musisz, musisz wybrać dwójkę najlepszą.
No bo już mnie wkurzasz, Sarko, no.
Dobra, Karolinę chyba wszyscy wiemy.
Potrafię być czasami agresywna, ale pracuję nad tym.
Dlatego teraz się ruda zrobiła ze złości. Tuttek się denerwuje. Miałam wrażenie, że on się bardzo...
On ma anielską cierpliwość, to prawda, ale,
Tak.
Ale się denerwuje.
się denerwuje w środku, trzyma to w sobie.
Tak. Ja się bardzo denerwuję, bo mi bardzo zależy zawsze i wtedy to na mnie oddziaływuje.
A czemu ja?
A czemu ja?
Nie, ale to dla żartów zawsze.
Tak lubisz się zdenerwować i tak po minucie, a to żarty były.
<laughs> Tak, tak jest.
No bo mi bardzo szybko przychodzi.
Kto jest najbardziej odpowiedzialny?
Mhm.
Przypomina mi się teraz mój iryly taki z wy- wyjścia ekipą.
<laughs> Czyli dajesz mnie.
Trzy, cztery.
Ja daję Tutka i Stazję, bo jakby mam wrażenie, że Tuttek jest taki bardzo odpowiedzialny biznesowo, a Stazja jest tak jakby życiowo po prostu powiedzialny, bym powiedziała.
Tak.
Znaczy, jak Stazja coś powie, że zrobi, to zrobi.
Kto jest największym leniuchem?
Jezu.
Ja już jestem gotowa.
Trzy,
Dobra, cztery.
Uuu.
Shini?
No bo mnie się zdaje, że właśnie Sarko dużo sprząta, gotuje i jakby jak na przykład przygotowujemy do odcinków, to na przykład tutaj koło coś zmontuje, tutaj właśnie coś pomoże, zawsze jakby, że ja bym nie wzięła go za osobę tutaj leniwą.
Ale poza tym to jest gorzej.
Też to Sarko to robi, bo ma mój bicz nad sobą, nie?
Shini, bo czasem jest tak, że nagrywam jest takie, już mi się nie chce.
Bo ja jestem osobą, która ma bardzo dużo energii rano, a potem już nie mam.
Dobra, ale nikt nie zobaczył, Stazja siebie dała.
Ja nie, w ogóle co zaimtujesz teraz, jaka leniwa ty jesteś?
No ja jestem strasznie leniwa.
O ósmej rano wstaje, robi sobie śniadanie, idzie na siłownię, potem wraca, myje się, jeszcze pozmywa coś, odpala streama, leniwa jestem.
Nie, właśnie mi się często nie chce nic robić.
Ale robisz.
Ale to
Ale no nie wiem, czy ja robię.
Tak.
Ja, myślę, ja jestem takim właśnie, no leniwym.
Najbardziej mi się podobało myję się, nie? To jest <laughs> pracowitość. Woo!
Kto jest najinteligentniejszy?
Kurde, myślałam, że mi nie dasz. No to ja chyba zmieniam moje zdanie. A inteligencja, a mądrość? Ty jesteś sprytny?
Nie.
No właśnie taki formalny.
Trzy.
Cztery. Wow!
Pierwszy raz jestem pokazany.
Ja myślę zaznaczyć, że Kezman bardzo po prostu inteligencję, nie tylko tą taką właśnie ogólną, ale też taką emocjonalną, że to warto zaznaczyć.
Dzięki.
Bardzo dużo.
Po alkoholu tym bardziej, jakby ci
Ty, ty, ty też.
Ale w sobie pasuje coś ta inteligencja do Kezmana.
Tak. Kezman jest taki...
Mądrość może aż tak nie, ale inteligencja.
Kto jest najbardziej atrakcyjny?
O kurde, tu ciężkie pytanie.
A jak dam siebie?
To znaczy, że znasz swoją wartość.
A mogę ranking zrobić?
<laughs> Jesteś okropny, Sarko.
Chcę dać tutka na sam koniec, dlatego chcę zrobić...
Jezu, no nie da się. Nie, nie, nie potrafię w tym.
No.
Nie, bo według mnie każdy ma w sobie taką jedną, taką albo taką główną rzecz atrak... Nie!
Albo <laughs> jedną, albo dwie.
Nie, nie, nie chodzi o to. Nie!
Czyli ma dwie.
Trzy, cztery.
Wiedziałem, że dasz siebie.
Baby dały siebie, znaczy te baby, a ja siebie.
Wiedziałem, że dziewczyny dadzą siebie nawzajem. W sensie, <laughs> myślałem, że Karolina też da Shini.
Shini ma taki bardzo swój taki azjatycki styl, ale mnie osobiście bardziej jakby preferuje styl Stazji, że właśnie taka bardzo opalona, wysportowana blondynka, taka, taka, no taka po prostu typowa, odhaczone wszystko ma, no.
Zmieniam Karolinę? Zmieniłam zdanie.
Kto najwięcej imprezuje?
Hm.
Dobra, ja już?
Trzy, cztery.
Nie no. Sarko zdecydowanie więcej ode mnie imprezuje.
Tak? Nie, ja mam wrażenie, że Sarko taki bardziej, że w domu sobie wypije piwko, jakieś winko, a Kezman to leci jakiś tam, no lecimy, lecimy.
Nie, ja po prostu jak imprezuję, to mocno. Jak już mam okazję, to imprezuję na całego, ale nie jest to jakoś często.
Dobra, byliśmy ostatnio na mieście. To Sarko ogarniał Kezmana. I ja też ogarniałam Kezmana.
W tym pytaniu jedną osobę, żebyście dali, żeby tak było troszeczkę trudniej. Kto się najlepiej ubiera?
Uhuhu.
Lecimy?
Trzy, cztery.
O.
Myślałem jeszcze nad Tutkiem w ogóle.
No Tuttek też ma takie elementy fajne.
Ale Tuttek po domu tak chodzi... No jakby, jak po domu po prostu, a Stazja zawsze jakoś spoko wygląda w swoich ciuchach, mam wrażenie.
A ja wrażenie, że Shini po prostu ma takie zawsze jakieś takie, takie dziwne ciuchy, ale wszystkie są jakieś takie za bardzo dopracowane, że coś dopasowane ma, nie?
Też o tym myślałem, ale ja nie jestem aż takim fanem tego. Też bym pewnie dał, żebym y, znał się bardziej na modzie, a że jestem prosty chłopak z Podlasia, to właśnie...
A Kezman mi się tak zawsze ko- kojarzy, że tak ubiera się schludnie, zawsze dobiera na przykład do, y, skarpetki, żeby pasowały do wszystkiego, buty, żeby pasowały do wszystkiego. Tak mega y, jest, tak jednolicie pasuje.
Nie, Kezman ma bardzo dobry smak. Jeśli miałbym wskazać dziewczynę, to bym dał Shini, ale według mnie Kezman odstaje, bo zawsze jest to... Dobrze to wygląda po prostu.
Tak, tak, zgadza się.
Dzięki.
No, no teraz mi się nie podoba ta koszulka, ale mówię całokształt.
Ej, dobra, wiecie jak ta koszulka wygląda? Ta koszulka wygląda jak taka ścierka do mycia w kuchni.
I
Nie,
Tak, tak,
zajebista
ona wygląda jak
tak.
jest.
kołdra, taka stara.
Też, to też.
Zajebista jest.
Dlatego go wybraliśmy. Next.
Kogo byś wziął na bezludną wyspę?
Jedną osobę czy dwie można?
Kurde.
Jedną weźmy.
Jedną? Teraz jedna.
Weźmy jedną.
No już mam, ja już mam.
Trzy, cztery.
Uuu.
Ja tu mocno walczyłem, żeby Kezmana też dać, bo Kezman ze Stazją są najbardziej pracowici. Gdzieś byśmy mogli przepłynąć i tak dalej. A zresztą byśmy po prostu zginęli.
Stazja ma w- więcej wie takich życiowych, takich, co mogą uratować nagle życie, że nawet mamusia mówi ci to i ty pamiętasz. I m- co jak zachowasz się mamusią?
A ja dałem Sarko, bo najwięcej by wypił, a może jakiś alkohol byśmy znaleźli.
Tak.
A, i jeszcze Sarko by coś dobrego zrobił do jedzenia.
A tak. On robi, on łapie, ja gotuję. Like.
Kto jest najbardziej wysportowany?
O, no to prosto.
A to.
Trzy, ry.
Cztery.
No, to bez wątpliwości.
No.
Zgadza się.
Jednogłośnie Stazja. Od, od kiedy?
O.
Od dziecka na siłowni, nie? Z bratem i tatą.
No tak, od najmłodszych lat tak zawsze coś miałam ze sportem.
No, to już ma we krwi po prostu.
Kto ma największe serce?
Dlaczego takie pytanie w ogóle tam jest?
Ale patrzymy.
No wiesz, na co patrzymy.
No nie!
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
O, ja dałam Shini, bo duże ma dwa.
Tuttek, bo jest wyrozumiały i ma anielską cierpliwość do nas i do wszystkich i się bardzo to fajnie spina i wszystko, więc moim zdaniem Tuttek.
To prawda.
A Shini czemu?
Domyśl się.
Tak, super serce.
Kto daje najwięcej energii w trakcie nagrywek?
Hmm. Trzy, cztery.
Każdy ma taki tryb youtubera, nie? Czy coś tak mu załącza.
Taki tryb od dzieciaka, że nagle jak trzeba, to można...
Się nazywa D H D chyba.
Nie, potrafię być spokojny, gdy trzeba.
<laughs> Żartuję.
Ale nie, no... Ale lubię sobie krzyknąć czy coś, tak jak się wybawić na imprezie, taki...
Nawet jak jest ciężki dzień czy cokolwiek, to zawsze jak są nagrywki, to Kezman tryharduje, żeby one były po prostu dobre.
Miło mi, serce mi rośnie, więc może cię przegonię, Shini.
No, raczej do takich rozmiarów ci nie urośnie. Ja nie jestem na diecie, one ciągle rosną.
Kto jest największą niezdarą?
Uuu.
Trzy, cztery.
Cztery.
O.
Ja siebie też dałam, bo jednak mi często coś spada, czy coś rozleję i no, no, jakby za często to się dzieje jednak.
Ogółem Shini najbardziej, ale Karo faktycznie, jak na przykład jej się rzuca piłkę czy coś, to nie ma opcji, że ona złapie jak chce złapać, nie? Ale Shini wygrywa, bo jest tak ogółem.
Kto ogląda najwięcej filmów erotycznych?
<laughs>
Łatwe.
Uhuhu.
Skąd mam wiedzieć?
Dobra, wiem.
Czy animowane się liczą?
To jest <laughs> ważne pytanie.
No też chyba.
Trzy, cztery.
Ej, ale ja właśnie tych ludzkich nie lubię jak coś, tak tylko tak wam powiem, nie?
Tak.
Ja tylko lubię te takie rysowane.
Kto jest największym farmazoniarzem?
Jest jeden zdecydowany, ale jedna osoba go goni, mam wrażenie.
Trzy, cztery.
Cztery.
A kogo byś wskazał jeszcze, Kezman?
Shini.
Czemu?
Czasami lubisz przyfarmazonić, jakby powiedzieć, że ktoś coś powiedział, gdy nikt z czegoś takiego nie mówił, albo coś przekręcić.
Ale...
Albo coś tam, no a ja tej daty to nie mogę, bo, bo my coś tam mamy wtedy, bo mam urodziny taty wtedy.
Nie, urodziny taty!
A, a to nie ten dzień jednak był.
Next.
A mogę się wyjaśnić?
Nie, już się cicho.
Kto zrobi największy wstyd w miejscach publicznych?
Przypomniała mi się jedna historia.
Mi chyba też.
No dobra, myślę, że cztery.
Trzy, cztery. Ale wszystkie się zgadzają tak naprawdę.
Tak.
Pod każdym mogą się podpisać.
Mi się przypomniała historia Sarko, jak opowiadał, że chodził w jakichś dziwnych ciuchach.
Tak, no, dokładnie.
Znaczy, to jest jednorazowa sytuacja, jestem bardzo grzeczny.
Sarko nie ma granic po prostu, bym powiedziała, jeśli chodzi jakieś, ale taki pozytywny nie ma granic, bym powiedziała.
Tak, ale ja mam tak samo z Kezmanem, że Kezman też według mnie ma granic negatywnych, tylko on podejdzie dzień dobry, tak wieczorem.
Przypały są wtedy, kiedy Kezman nie pamięta, a wydaje mi się, że tylko Shini na trzeźwo jest w stanie zrobić przypał taki większy.
A, no i przypał oczywiście ten, co był na filmiku Fusialki.
Nie, no to była dobra zabawa.
To, to nie przypał, no.
Kto najwięcej je?
Je?
Je.
A, myślałem, że pije.
Trzy, cztery.
Cztery.
Ogółem prawie każdy oprócz Kezmana i Stazji są tu żarłokami. Ja mnóstwo zagryzam, zajadam i jem ostatnio. Sarko lubi też pojeść.
Ale ja lubię pojeść, ale na przykład jem w domu jeden posiłek dziennie.
Tak, ja mam wrażenie, że ty więcej pijesz po prostu.
Tak, piję wody dużo.
Why me?
A czemu Shini? Bo zawsze jak tu przyjeżdża, to kiedy będzie jedzonko? Zamówcie jedzonko.
Ale że Karolina?
To jest super.
Kto najwięcej zarabia?
A to łatwe.
A, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
No. No chyba wiadomo, nie? To już nawet nie trzeba nic mówić.
Next.
Kto najwięcej śpi?
Nie mam pojęcia.
Trzy, cztery.
Tu też mam ranking.
O.
Nie no, ja.
No bo nie wiem, ile Shini sypia w sumie, bo nie mieszka z nami, to może fejkować tutaj.
O! Właśnie.
O, ja o ósmej dzisiaj wstałam.
Eee, ze mną jest dziwnie, bo ja raz sobie pójdę o szóstej, wstanę o dziesiątej, albo raz położę się, nie wiem, o drugiej i śpię do dwunastej i śpię dziesięć godzin.
Ja dałem Shini, bo tak się kojarzy mi, że ona szybko jest zmęczona i że szybko chce iść spać i że lubi pospać.
No Sarko w dzień mnóstwo śpi.
No bo ja lubię drzemki sobie robić.
Sarko...
Drzemki są tak przyjemne. Ja czasami fejkuję, żeby spać, żeby dali mi spokój, ale no.
A, to już wiemy.
Farmazon, to właśnie jeden z farmazonów jest.
Wow. O!
Kto zawalczyłby w M M A na gali Freak Fight?
Trzy, cztery. Co jest?
Nie, Shini by zawalczyła?
Tak.
Ja bym tak.
Ja nigdy.
Im się spodobało, a Kezman zawsze mówi, że on nigdy nie zawalczy, bo to nie dla niego.
Nie? Ja...
Mi się Shini właśnie to taki, że wojowniczka taka jest, że poddymia, bije tutaj ten ludzi.
To na żarty.
A to, że kogoś nie lubi, nie?
<laughs> To...
Jesteś chętna, tak? Na bicie się.
Ej, ale ja widzę taką na gali Shini, która nawala jakąś kobietę i potem mówi, żartowałam.
I wychodzi do jakiegoś openingu z anime słodkiego i tańczy jakiś taniec.
O Jezu, ja już to widzę.
A Stazja by tak sportowo się napierniczała.
Tak, tak sportowo, no.
Kto założyłby OnlyFans?
No to łatwe.
Masz chyba to, co ja. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
O nie!
Aha.
Ogółem Sarko za darmo zawsze pokazuje dupę, więc myślę, że, że chciałby i za pieniądze, nie?
A!
Ale to jest naprawdę prawda, co chwilę mówię, ej, Sarko, widać ci rowek. Tuttek założyłby OnlyFansa dla fetyszysiarek łysych z brodą.
<laughs>
Ej, wiem, co by założył na głowę.
Jednorożec.
Nie, ja raczej to tylko bym wiedziała, że on miał taką agencję takich właśnie <laughs> influencerek z OnlyFansa.
Nazwałbym to bractwo.